Witam. Jutro będę nagrywać ten. Że wam pokażę tą grę Milionerzy. Jutro. Tu trzeba nacisnąć T. Trzeba to zadać. A to dopiero będę grać jutro w tą grę. No. Od września będę robić nowy kanał. Nie wiem kiedy. Od września. Dam wam znać na filmiku. I proszę zaobserwować Żabkens. Robię live'a na TikToku. I robię na Facebooku i na Twitchu też robię live'y. No. To jutro będę w to grać Milionerzy. Do zobaczenia jutro.